Siemanko, widzowie. Chwilkę już pograłem i powoli odrabiam itemki. Mam 4 żelaza. Czekaj, ja sobie pokopię węgiel. Przecież zapomniałem, że czym ja będę to po prostu przepalał. Ja mam 6. 6, 6. Mamy nową górkę. Tam jest jeszcze. Złoto nie, to żelazo. Złoto. O, tak, tak. Coś jeszcze? Nic. Dobra, mamy na razie 9, to już nas na napierśnik stać. Tego węgla. Kurczę, trochę za mało. Będziemy oczywiście wyżej na tą górkę, ale na początku tutaj sobie pozbieramy itemki. Wiecie. Pyk, pyk. 14. 14 węgla. O, tu jest jeszcze żelazo, dobra. Jak mówiłem, że pogram sobie jeszcze poza odcinkiem. Gram tak gdzieś od, nie wiem, 20 minut. Jakoś taką. Okej. Nie, nie tego wiem. No Boże, Boże. Mamy 12. Trzeba stać na napierśnik i buty. Ale jeśli na tej górze będą diamenty, to ja nie wiem. Po prostu to zrobię. Ale na górkach chyba nie ma tak często, nie wiem. Czasem, czasem, a tak czasem rzadko. Czekaj. Okej, nic się nie stanie. Nie, wyrzuciłem. Jezu. Gdzie to jest? O tu. Boże. Skąbałem. Oho, uuu, ale sypło. Teraz sypło trochę tym żelazem. 4. Weszło na sam szczyt góry. Czekaj, bo tu są dwa szczyty. Ja.
Czekaj. Czy muszę... O, jeszcze tu jest. Dobra, odrobimy się. Górkę trzeba złapać i tyle. Dobra. Tam jest. Kurde, ale tu słońce świeci. Tam jest. Tam, dobra, dobra. Lecimy. Nie wiem, na ile mi starczy. Z 30 chyba trzeba na całą zbrojkę. Ja mam 20. Ale tu jest jeszcze. I tu jest. Dobra. Tu. O. O Boże. A to dobra. Zapraszam na odcinek, który trwa no 50 minut. Emeraldy! Ile ich? O, dwa? Dwa emeraldy. Okej, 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 okej. Robimy to. Dobra, dobra, dobra. Czas to przepalać. Piecy, dobra. Starczy, dobra. Damy sobie kilof i wykopiemy sobie emeraldziki. Może znajdziemy wioskę. Czekaj, zobaczę i na ile mi starczy. Boję się, że mi na ten, na hełmik nie starczy. Zmodzi bez hełmu. A ile już wyszło? Dwa. Dobra. Ja nie mogę. Czuję tak. Tak teraz się fajnie poczułem. O! Co? Co? No nie. W ogóle. Arki to mój tata. Dobra. Teraz zostałem, że będzie 5. 4, nie. Dobra. Jau. Ua, ua. Czekaj, 3 to jedno i będę miał budki. Lecimy po emeraldy. Siup. Myk, cyk, cyk. Dokładnie tak. Bam.
Ty, żelaza nie mam. Gdzie to są? Jeszcze tam są, tam są. Tu jest. Tu są, tu są, tu jest. Coś jeszcze? Nie, tylko jeden. Trzy emeraldy. Oh, że handlarza znajdę, nie wiem. Raz go już spotkałem. Tam jest jeszcze, tam są. Tu jest kolejny nawet emerald. To jest wyemeralolo. Chyba mi nie starczy na zbrojkę. Pyk. Dobra, to już na piecnik. Pyk. Jeśli nie starczy, to tam pójdę wykopać. Okej. O, pff, ale żem kliknął. A widzicie te tutaj emotki? Nie wiem. A, postawiłem blok. Pau! Dobra, odbudujemy się. Widzowie, motywacja do gierki jest. Nie starczy mi. Kurde. Zawsze będę miał coś. Dobra, lecimy tam. Lecimy tam. Po prostu już jak na to spojrzysz, to już wiesz. Ci nie starczy. Tu każdy dosłownie, co chodzi chociaż do podstawy, co chociaż Kasia uczyła takiej, no, matematyki. Ej, nie wiem, czy mi starczy. Tu jeszcze są. <gasps> Tak, dobra, teraz mi starczy. Teraz mi starczy. Teraz mi starczy. Na pewno. Pyk. Czemu ja się tak mega dziwnie zatrzymałem? Kliknąłem spację, bo ja tak, wiecie, bo ja gram na tym, na laptopie. Dokładnie. Czy mi starczy? Spodnie? Chyba? Starczy mi idealnie. Dobra, starczy mi. Starczy mi jeszcze na ity. Na itemki mi jeszcze starczy. Na ity mi jeszcze starczy. Dobra. Tak, starczy, dobra. Lecimy jeszcze jeden element. Starczy mi jeszcze na itemki, dobra. Ja odbudowałem się, odbudowaliśmy się.
Let's go! Czekaj. Marsz, marsz, Dąbrowski. Ziemi, czekaj, stanę. Dobra, teraz marsz, marsz, Dąbrowski. Ziemi włoskiej do Polski. Za twoim przewodem kończy się zarodem. Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szabloną bierzemy. I odebraliśmy szablon. Starczy nam na ity. Uwaga, ponownie. Widzę to ponownie. Z śmiechem na twarzy. Dobra, taka siekierkę sobie zróbmy. Kurczę, czekaj, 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 nie mogę tego. Czekaj, na początku. I znowu ubranko ubrane. Tak pani sobie pójdziemy. Nie, nie mogę tych diamentów znaleźć. Boże, ale ja robię. Robię manianę. Robię manianę, robię manianę. Laguje? Czemu laguje? Laguje. Pyk. Ja! Nie no. Geniusz ze mnie. Mamy. 4, 5. Starczy mi idealnie. Idealnie na wszystkie itemy mi starczy. I tak dosłownie wszystko idealnie. Ale nie starczy mi tych patyków. No i 3. No to jeszcze na miecz. Co jeszcze mi zostanie? Kurczę, nie mam patyków, a tu nic nie widzę. Dobra, to to potem. Co ja robię? Czekaj. Jeszcze będę niszczył tym, bo tamtego się zostawiam na kopalnię. Dobra. Kurde, nic nie widzę. O, teraz. Dobra, lecimy z tej góry. O. Kurczę, ej, tego żelaza też. Już tyle było. No żadnych diamentów. Okej. Nic nie widzę. Ja nie mogę. I teraz leżę to... Leżę, dosłownie. Jeszcze od góry. Wszystko zabrać.
Okej. Tripi, tropi, tropa, tripa, tripi, tropa, już myślałem, że craftingu nie zabrałem. I tak się mega ciężko gra. Ta gra mi się tak ciężko na słońcu. Ej, serio, na słońcu już nie wiedziałem, że jest mega ciężko. Że aż tak? No już na telefonie jest lepiej. Co ja robię? Co ja robię? Czekaj. Aha, patyki. Okej. No chyba wszystko. Co? Tak. Czemu ja? Ej, lecimy. Lecimy ponownie! Ponownie! Witam ponownie! Dobra, tym akcentem chyba kończymy. Co, chciałeś się tylko odrobić. Dobra, chyba lecimy na kamienny świat, pokojem się pobawić. Gdzie ja jestem? O kurde, <laughs> weszło mi już niespodzianka. Ciap, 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 ciap. No i tu zginę? Tak. Dun, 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 dun. Właśnie, czekajcie, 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 widzowie. Jeszcze weźmy na chwilkę na rękawice. Chyba już każdy wie, co ja chcę zrobić. Wiaderko. Następnym razem się uratować w takiej sytuacji. Albo już nigdy nie wchodzić na tym. Albo nie no, ale water skilla czasem mi się uda. Kurde, teraz jeszcze woda, a tu wody nie ma. Tak, to ja wcześniej miałem pod ręką tą wodę. Nie. O, to skąd znają? Kurde, ale ja bym dużo byłem moc. Pa, zwykła świnia. Yeah. Boże, nic tu nie widać.
Jest! Skoczyłem. Nie. Jezu. Co ja robię? Jak? Nie. Ul. Ej, niszczymy go. O kurde! To nie jest na hita. Czemu on jest na hita? Gonią mnie! Czy? Macie, macie. Nie trafiłaś. Haha. Jeszcze! Okej. Zabiliśmy. A ktoś mnie jeszcze goni? Kurde, nie wiedziałem, że ty się na hita zabija. Znaczy nie zabija, tylko się rozwala w pszczołś. Jo, Kongo. Co? No. Tak. Piórem. O, woda. W końcu. Pyk. Tato. Pochwalę ci.
A ten, a nie mówił sensei, że nie jest zapłacone? Nie mówił.
Nie, bo my się i tak nie zapisaliśmy.
Nie, tylko jeszcze nie trzeba zapłacić za miesiąc, wiesz?
A, dobra.
No, bo nie było, bo ja akurat dzisiaj nie byłem i ostatnio też nie byłem.
Dobra, narka. Lecimy jeszcze na kamionach oczywiście. Tak, pod koniec, żeby do 20 minut tak sobie do... O kurde, creeper. Uuu, ale mi się wyłonił!
Libi. Jezus, jeszcze jest creeper. Ile ja już razy wszedł do góra? Mam ginąć. I pyk. I. Dobra. Co? Nie chciałem kliknąć. O, to jest ten straszny świat. Tralalero, tralala. Porcodile, porcola. Okej. Tym akcentem zakończymy mój odcinek. Nara!